Witajcie, dzisiaj na moim kanale robię sos ze świeżych pomidorów. Takich pomidorów polnych, jak to mówią. Jeszcze można kupić takie pomidorki. Oczywiście sos będę używał do gołąbków, które jutro Wam zaprezentuję, ale możecie oczywiście taki sos używać do innych dań obiadowych, czy nawet do makaronów, jak wolicie, jak chcecie. Cały film oczywiście na moim kanale, zachęcam do oglądania. Tutaj macie taki szybki skrót. Oczywiście link do filmu będziecie mieli na dole w opisie tego shorta. Oczywiście jak Wam się film podobał, zostawcie łapki w górę, oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. To dzisiaj na tyle. Dzięki, do zobaczenia, cześć.